Czy planuję operację plastyczną? To jest trochę przykry temat. Tak. Czy miałam kiedyś dramę z jakimś influ? Jednej dziewczyny, która zajmuje się beauty. Jak masz taki chudy brzuch? Kiedy pierwszy raz się całowałaś? Ten chłopak obok mnie. Hello widzowie, witam się z Wami w kolejnym odcinku Q&A. Dzisiaj znowu będę odpowiadać na Wasze pytanka. Pytanka mam oczywiście spisane w moim notatniku. Tutaj mam bardzo dużo pomysłów na filmy, na nagrania i spisuję też Wasze pytania. Chyba zrymowałam. Jeżeli lubicie Q&A, zostawcie łapkę w górę i już przechodzimy do pytań. Zaczynamy ostro. Czy miałam kiedyś dramę z jakimś influ? Ja kiedyś miałam jakąś taką publiczną dramę? Wydaje mi się, że nie, ale wiem, że ktoś tam na pewno mnie kiedyś zablokował. Nie wiem dlaczego, chyba polubiłam jakiś niepochlebny komentarz. I na pewno kiedyś skomentowałam po prostu swoją opinię jednej dziewczyny, która zajmuje się beauty, zajmuje się nagrywaniem UGC i ona wtedy totalnie mnie zjechała, że w ogóle nie powinnam tak mówić, coś tam, coś tam, wyrzuciła mnie z obserwujących i no taki ona w ogóle ma dla mnie taki troszeczkę dziwny vibe. No ale takich jakichś publicznych dram nie było i mam nadzieję, że nie będzie. Myślisz, że kiedyś Ci się znudzi nagrywanie filmów na YouTube'a? Jeżeli mi się znudzi, to się znudzi, ale wątpię, bo to jest raczej tak, że jak już lubisz coś robić od bardzo długiego czasu, to raczej będziesz to lubić. Czasem wiadomo, można się wypalić, ale wiecie, po jakimś takim dłuższym odpoczynku, nawet nie wiem, 2 tygodnie od nagrywania, to już ta chęć wraca ze zdwojoną siłą, po prostu chce się to robić i myślę, że vlogi z życia 24-letniej, 50-letniej nastolatki będą u mnie trwały wiecznie <laughs> i że pewnie nigdy nie przestanę tego robić, bo po prostu lubię sam proces nagrywania, później proces montażu, później lubię też to oglądać, uwielbiam oglądać moje story time na TikToku, no po prostu ja też jestem swoją fanką, więc nie mogę zawieść swojej fanki. Gdzie mieszkasz? Na co dzień mieszkam w Warszawie już od 6 lat. Tak. Mamy tu i Mobile Foxa, tak mam i kupiłam je sama, nigdy niestety nie miałam współpracy, a szkoda, bo etui jest fajne, jeżeli chcecie kupić. Jedyna wada jest taka, bo ono nie ciemnieje, nie żółknie, ale się dość mocno rysuje i to jest jedyna wada. Jak masz taki chudy brzuch? Moi drodzy, to jest kwestia naprawdę wielu rzeczy. Ja przez dość długi czas, jak była pandemia, pamiętam, eksperymentowałam z jedzeniem. Myślę, że wszyscy wtedy na TikToku robiliśmy Raffaello z skyru waniliowego. Ja też ważyłam, mierzyłam jedzenie, byłam na tym etapie, wtedy też bardziej zgłębiłam wiedzę, to troszeczkę później o tym, bo też pytaliście. Troszeczkę zgłębiłam wiedzę odnośnie jedzenia, diety, wyrzutów insuliny, opuchnięciu i tak dalej. I po prostu, po pierwsze, od rana zaczynam dzień od tłuszczu i białka najlepiej, a później od węglowodanów i też każda mądra książka, nawet Glukozowa rewolucja jest taka książka, ja już tam podpatrzyłam, jeszcze jej nie kupiłam, ale widziałam, że też to tam jest. Po prostu ważna jest kolejność jedzenia. Ja dzień zaczynam od tego, nasionka, orzechy, jajka, sery, ryby, białko, takie rzeczy. Później dopiero w drugiej połowie dnia, no wiadomo, są wyjątki, kiedy rano zjem drożdżówkę, ale to raczej rzadko, bo po prostu też słabo się po tym czuję. Po prostu w drugiej połowie dnia jem węglowodany i nie jest ich też jakoś dużo. Ja do każdego posiłku nie pakuję węglowodanów, nie pakuję chleba, makaronu i tak dalej. No bo po prostu po co? Ja słucham swojego organizmu i najlepiej się czuję, kiedy, <laughs> znowu to jest ten mój ulubiony temat, najlepiej się czuję, kiedy po prostu do połowy dnia jem białko i tłuszcz, a takie węglowodany, jakieś kanapeczki, pizze, nie wiem, makaroniki z drugiej połowy dnia, wtedy nie jestem senna, nie ma wyrzutów cukru i na wieczór ten brzuch też mam płaski, ale wiadomo, że ja też dość sporo trenowałam, teraz troszeczkę mniej, ale też trenuję i po prostu o to wszystko dbam, naprawdę o wiele rzeczy dbam i mogłabym o tym gadać i gadać, może zrobię na to oddzielny odcinek. Dajcie znać, czy chcecie filmik, co jem w ciągu dnia. Kiedyś taką serię robiłam na TikToku i pamiętam, że się fajnie oglądała. No i też wydaje mi się, że ja robię post przerywany już tak dość nieświadomie, bo kiedyś właśnie robiłam tak, eksperymentowałam, weszłam na low carb, na keto i to jest naprawdę fajny sposób, jeżeli macie z tym problem, jeżeli macie problem z podjadaniem i wydaje mi się, że teraz to już ja tak trochę nieświadomie wchodzę na ten post przerywany. Po prostu. A się rozgadałam. W ogóle to w tym temacie kupiłam sobie kolejną fajną książkę, już się nie mogę doczekać, jak będzie do odbioru w Empiku. Na pewno tak jakby większość wiedzy z tej książki, którą zamówiłam, już mam, ale myślę, że coś nowego mogę się dowiedzieć, więc na pewno się z Wami podzielę. Miałaś kiedyś takie problemy, że wstydziłaś się nagrywać, bo bałaś się, że jesteś nie wiem co i że hejt na Ciebie spadnie. Nie wiem, co ja tu napisałam. Po prostu, że bałam się, że hejt na mnie spadnie. Słuchajcie, nie. And thanks for my mom. Dziękuję mojej mamie za to, że... Bo tak jakby wiadomo, ja zaczęłam nagrywać na YouTube, jak byłam dzieciakiem i wtedy to w ogóle nie było popularne. Nikt, nie było czegoś takiego jak influencer, youtuberzy nagrywali, było takie coś, ale wiecie, wszyscy wytykali tych ludzi palcami. Jeszcze na tym moim zadupiu masakrycznym. Było coś dziwnego, coś nowego, że ktoś nagrywa na YouTubie, no i ten hejt był. Czy ja się tym przejmowałam? Nie. Czy miałam nieprzyjemne sytuacje? Tak. Czy żałuję, że nie przestałam? Nie, bo naprawdę było warto się nigdy nie poddać i nie wyobrażam sobie, żeby jacyś obcy ludzie mieli wpływ na to, czy ja będę robić to, co mnie uszczęśliwia, czy ja będę robić coś, co ja kocham, tak jakby Nie przejmowałam się tym, ale myślę, że tutaj jest też duża zasługa mojej mamy, która zawsze mi wpajała, żeby się nie przejmować, żeby iść, żeby robić, jak to lubię, jak to kocham, to ja powinnam to robić. Nie patrzeć po prostu, kto mi co mówi, czym we mnie rzucają, po prostu prosto iść przed siebie i Wam też tak mówię, jeżeli macie jakąś pasję i nieważne kto, babcia, sąsiadka, przyjaciółka wyśmiewa Waszą pasję, a Wy czujecie, że to jest coś, co chcecie robić, coś, co lubicie robić, coś, co sprawia Wam przyjemność, to po prostu to róbcie. Naprawdę miejcie gdzieś opinię wszystkich. Ja mam takie przeczucie w sobie od zawsze, że ja wiem i po prostu przeczuwam, w którym kierunku powinnam iść, co powinnam robić, co sprawia mi przyjemność, jakie decyzje mogłabym podejmować. Oczywiście czasem się kogoś radzę, ale koniec końców ja i tak wiem, co ja chcę robić. I nie wyobrażam sobie, żeby ktoś z boku mówił mi, no ty jesteś tym beznadziejna i tego nie rób. Nie wiem, nie weźmiemy Cię do tej reklamy, bo nie wiem, źle coś tam, no nie wiem, no nie nadajesz się na przykład. Jak nie te drzwi, to inne. Dosłownie, po prostu jak ktoś Wam zamyka jedne drzwi, to znaczy, że pukacie do złych drzwi. Naprawdę. I nigdy żadnym głupim hejterom nie pozwólcie zniszczyć swoich marzeń, planów i działania i nigdy w życiu pod nikogo się nie dostosowujcie. Róbcie to, co chcecie. Wolność jest najważniejsza. O, się rozgadałam. Dokąd będę hodować włosy? Takie luźniejsze pytanie. Słuchajcie, ja zazwyczaj hoduję włosy, to się mówi do pasa? Tak mi się wydaje. No to jest już taki mój moment, gdzie jeszcze pewnie kilka centymetrów i to już będzie najdłużej. I to też wydaje mi się, że jest taki już końcowy, estetyczny wygląd włosów, bo one już są bardzo długie, już są ciężkie, już aż tak nie chcą się układać i wydaje mi się, że to jest moje maksimum, bo jak już wchodzą dalej niż pośladek, to już nie wygląda to aż tak estetycznie i no po prostu to już chyba za dużo, tak mi się wydaje. Czy myślisz czasem, żeby przez hejt przestać nagrywać? No wracamy do tamtego pytania, więc odpowiem już krótko, żeby się nie rozgadywać. Nie. Nigdy, nigdy, przenigdy. Totalnie nie. Ile razy w tygodniu trenujesz? Słuchajcie, kiedyś, kilka lat temu, kiedy czułam się dużo lepiej psychicznie, teraz już też robi się lepiej, odpukać. Ćwiczyłam często nawet 2 razy dziennie, ale tak to 5-6 razy w tygodniu, bo ja po prostu to lubiłam i słuchajcie, to jest z treningami, ze sportem, to jest tak, że jak zaczniecie coś trenować, to to po prostu Was wciąga. Po prostu podświadomie czujecie potrzebę robienia tego. Naprawdę, pierwszy tydzień, dwa może Wam się nie chcieć, możecie się zmuszać, bo motywacja prędzej czy później opadnie. Tu jest najważniejsza dyscyplina. Na początku pierwsze 3 tygodnie się zdyscyplinować, ćwiczyć, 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 nawet zmuszać się, po prostu iść, to wyobraźcie sobie, że musicie wziąć prysznic i tak samo musicie zrobić trening i to Wam wejdzie w krew i później to pokochacie i będzie po prostu Wam się ciągle chciało i naprawdę będziecie robić to codziennie. Znowu odchodzę od tematu.
<laughs> Ale wracając, ja w tym roku miałam takie postanowienie, w związku z tym, że się troszeczkę gorzej czułam, a nie chciałam totalnie zaprzepaścić wszystkiego, nad czym pracowałam, nie chciałam już, wiecie, nie wiem, chudnąć na przykład, co się niestety stało w tamtym roku. Zaplanowałam sobie, że będę robić minimalnie 8 treningów w miesiącu. To jest moje absolutne minimum. Mamy wrzesień i czy był jakiś miesiąc, gdzie zrobiłam 8 lub mniej? Nie. Może 8 było, ale tak to jest zawsze 9, 10, czasem nawet 13, 12, więc no tak ze 3 razy w tygodniu to ćwiczę. Jezu, czy ja tracę głos? <clears throat> 3, czasem nawet 4, w zależności od fazy cyklu, bo to też jest ważne, tak jak już mówiłam w poprzednim Q&A, do którego link zostawiam Wam w opisie. Ważne jest, żeby ćwiczyć odpowiednio też ze swoją fazą cyklu dziewczyny. Przed okresem mamy mniej siły, więc troszeczkę możemy sobie poluzować, może bardziej jakaś joga, nie tyle dźwigania. Po okresie wracają siły, więc ciśniemy ostro. I ważne też, żeby znaleźć swój ulubiony sport, bo nie każdy lubi biegać. Ja nie lubię biegać. Nie wiem, nie każdy lubi ciężary, nie każdy lubi jogę, nie każdy lubi, nie wiem, pilates. No jest mnóstwo rzeczy, które możecie robić. Po prostu musicie znaleźć coś, co lubicie. Dlaczego ja tracę głos? Dlaczego ja tracę głos? Straszne. Jakie masz relacje z siostrą i jak reagujesz na hejt na nią, to, że się maluje i jest mała? Słuchajcie, na pytania odnośnie siostry i w ogóle pytania związane z moją siostrą, na które też my razem odpowiadamy, są Q&A, chyba dwa na moim kanale, więc zostawię Wam link w opisie i tam są takie pytania dotyczące nas. To jest Q&A moje. Ile lat miałam, gdy dostałam pierwszy okres? To słuchajcie, też jest pytanie, na które już odpowiadałam w serii pytania, których boisz się zadać mamie. Tak, to jest taka seria, gdzie zadajecie pytania takie trochę tabu, trochę, które Was stresują, nie wiecie kogo zapytać, pytaliście się mnie, ja zrobiłam Wam film, dwa nawet, z tego co pamiętam, i zostawię Wam link w opisie i tam o okresie, o przeciekaniu, no o bólu brzucha, no w ogóle o goleniu się i tak dalej. Tam wszystkie tematy macie spięte i tam odpowiadam na tego typu pytania. No i dobrze idzie gadanie. Kurde, ja powinnam po prostu na scenie występować. Próbowałam. Czy planuję operację plastyczną? Ja kiedyś się nad tym zastanawiałam i wydaje mi się, że na ten moment mogę odpowiedzieć, że raczej nie planuję. Ale ja nigdy nie wiem, co przyniesie czas. Ja nie wiem, co będzie za 15 lat, jak będę wyglądać, czy nie będę chciała sobie, nie wiem, tu zabrać, tu dodać. Nie wiem, nie chcę, żeby było tak, że ja teraz powiem, że jestem totalnie anty i nie będę tego robić. Oczywiście niech każdy robi ze sobą tak, jak sobie chce. Ja nie jestem jakaś, wiecie, anty, żeby nikt tego nie robił, ale po prostu, wiecie, jakbym chciała już coś zrobić, to już na pewno bym coś zrobiła i na razie nie potrzebuję, nie chcę.
No nie wiem, po prostu wszystko mi się we mnie podoba. Raczej nie chciałam się kłaść pod nóż, dodatkowo jeszcze w tak młodym wieku. Czy jakiś botoks, czy coś. No może pewnie wleci za kilka lat, nie wiem. Na razie stosuję retinal, także on już jest przeciwzmarszczkowy, dbam o to, tak jakby, żeby, wiecie, jak najdłużej przedłużyć ten proces, aby, wiecie, szybko nie iść w stronę botoksu i tego typu rzeczy. Bardziej jakieś takie rzeczy, nawilżanie, złuszczanie, jakaś mezoterapia, takie rzeczy, lasery jak najbardziej, ale żeby jakaś taka operacja, naciąganie, powiększanie, no tak. Myślę, że to nie jest ten moment i teraz na pewno nie. Książka, która zmieniła Twoje myślenie. Słuchajcie, nie jedna, a trzy, a nawet pewnie 4 i 5 i więcej, ale pokażę Wam trzy. Słuchajcie, pierwsza podstawowa, która jest ogromna, jest mega długa, zobaczcie, ale ja lubię sobie w książkach zaznaczać różne rzeczy na kolorowo, żeby też do nich wracać. I to jest książka, która pierwsza w ogóle taką poważną, którą przeczytałam, w sensie poważną. Ona jest pisana łatwym i przyjemnym, przystępnym językiem wieczorem do herbatki. I to jest, słuchajcie, Narzędzia Tytanów, Timothy Ferriss. On ma też właśnie bestseller 4 godziny tydzień pracy, tego akurat nie czytałam, ale to, słuchajcie, to po prostu na wielu płaszczyznach ta książka otworzy Wam oczy, ta książka Wam pomoże, nie wiem, i w diecie, i w treningach, i w myśleniu, i w biznesie, no po prostu na każdej płaszczyźnie życia ta książka się przydaje i ona totalnie otworzyła moje oczy, zmieniła moje myślenie, zmieniła moje życie, podejście do życia, także naprawdę polecam Wam po pierwsze to dzieło. Jest jeszcze książka, której akurat tutaj nie mam, bo zostawiłam ją w domu i to była książka taka dość cienka, krótka, ale też bardzo wartościowa, czyli Najbogatszy człowiek w Babilonie, tego akurat mówię, nie mam tutaj. Kolejna książka odnośnie pieniędzy, zarabiania, studiów, myślenia, inwestowania, takie bardzo podstawy, ale taka książka, którą uważam, że każdy powinien przeczytać. Ja wiem, że ona jest przehajpowana po prostu przez wszystkich i dostając ją, bo ja ją chyba dostałam, sobie myślę, a to jest jedna z tych książek, którą wszyscy polecają, więc pewnie jest taka o, ale słuchajcie, to jest naprawdę książka, którą naprawdę, naprawdę, naprawdę warto sobie przeczytać. Otwiera głowę, otwiera myślenie, zmienia myślenie i no po prostu mimo, że jest przehajpowana, to ja również Wam ją polecę, bo naprawdę bardzo mi, że tak powiem, pomogła. I książka też, bo pytaliście o zdrowe odżywianie, o jedzenie, o hormony i tak dalej, to taką książkę na początek, którą mogę Wam polecić. To jest biohacking albo biohacking, jak chcecie. Przewodnik dla początkujących. Tutaj macie, słuchajcie, no wszystko. Wszystko takie, wiecie, podstawy podstaw, które powinniście znać. Czy korzystać z tej książki, za co jesteś odpowiedzialny, co jest przyczyną nadwagi, otyłości, w jaki sposób stany zapalne sprawiają, że tyjesz i chorujesz, nadwaga i otyłość, hormony sterują Twoją wagą, spalasz albo magazynujesz, Jak zasnąć i spać mocniej, najskuteczniejsza darmowa terapia, wykorzystaj korzyści zimna, na czym polega trening, wszystko musisz wiedzieć o aktywności fizycznej. No słuchajcie, to dobra, te rozdziały może nie brzmią jakoś super, super ciekawie, ale uważam, że naprawdę warto przeczytać tą książkę. W ogóle zobaczcie, ona jest pisana tak, nie są całe strony wypełnione, on ją się naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie czyta. O, tutaj na przykład jedz białkowo-tłuszczowe śniadania. I dlaczego? To, o czym ja Wam na przykład mówiłam. Także bardzo przyjemnie się ją czyta i myślę, że każdy powinien ją przeczytać. Jakieś takie początkujące rady, nie wiem, schudnąć, zdrowe odżywianie, znać swój organizm, znać hormony, to jest zdecydowanie to. I myślę, że to będzie jeszcze ta książka, którą zamówiłam. Ona też na pewno Wam ją polecę. Ile tygodniowo możesz zjeść serków wiejskich? No, myślę, że maksymalnie 2 dziennie, ale jeden dziennie to jem praktycznie zawsze. Jak jestem w domu, to nie bardzo, bo tam nie ma tych z Krasnego Stawu akurat, bo jest trochę daleko do Carrefoura. Są w Biedronce, ale nie wiem, dlaczego one nie chluptają i to mnie wkurza. Zanim je dowiozę z Carrefoura, to one przestają chluptać, ale jak jestem w Warszawie, to praktycznie codziennie jem serek wiejski, także serek wiejski, Krasny Staw, Piątnica, please sponsor me, ja powinnam być po prostu ambasadorką serków wiejskich. Przysięgam, ja nawet teraz stoją w kuchni, zobaczcie, pełna lodówka, idźcie, zobaczcie.
MTV Cribs, co mam w mojej lodówce. Yes.
Kiedy pierwszy raz się całowałaś? Słuchajcie, moja mama mi to powiedziała, że było to w zerówce, czyli jak miałam 6 lat. W kółeczku, siedząc, wszyscy siedzimy. Ten chłopak obok mnie. No i co? Poszliśmy w ślinę. Miałam 6 lat. Co powiedziałabyś młodszej Klaudii? No, przede wszystkim rób to, co czujesz, to, za czym podążasz, jest tego warte. Naprawdę nie słuchaj nikogo wokół, kto próbuje Cię zbić z tropu, kto próbuje Ci dawać lepsze rady, kto Ci daje bezpieczniejsze rozwiązania. Nope. Słuchaj siebie od małego, bo naprawdę od małego masz mocny zmysł, mocną podświadomość i będzie warto. Po prostu rób to, co robisz. A i na pewno bym powiedziała, nie wyduszaj pryszczy w przyszłości. Tak, bym powiedziała, nie wyduszaj pryszczy. Dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo za te wszystkie pytanka. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli lubicie Q&A. Piszcie w komentarzach, co myślicie o dzisiejszym Q&A. Zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie, bo bardzo mało osób, które ogląda moje filmy, subskrybuje mój kanał. Nie wiem, dlaczego tak jest. Pamiętajcie o filmach, linki macie w opisie do tych Q&A, które Wam obiecałam. Widzimy się za tydzień pewnie w nowym filmiku. Pa! Ja się spociłam, masakra.